Witam. Dziś mamy jedenasty dzień maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Piękne niebo, cieplutko. Chcę odczytać Wam list, który został napisany pod natchnieniem Ducha Prawdy. No bo Duch Święty jest po katolicku, nic nie znaczy. Tylko Duch Prawdy działa i On nas przekonuje o prawdzie, która jest zapisana w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Jeden Zbawiciel, Chrystus Bóg, który nas odkupił drogocenną krwią. Tytusa dwa trzynaście, pierwszy Piotra jeden dziewiętnaście. Przystąpmy do Chrystusa, kamienia żywego. Pierwszy Piotra dwa cztery, Dzieje Apostolskie cztery, od dziesięć do dwunastu. Budujmy dom duchowy. Kto wierzy w Chrystusa Króla, nie zawiedzie się. Hebrajczyków jedenaście jeden. Wiara to jest co innego niż religia. Budujmy na Królu Jezusie Chrystusie swą wiarę. Pierwszy Koryntian trzy jedenaście. Nie budujmy wiary na człowieku, na przywódcach religijnych, pastorach, księżach, papieżach, niewolniku. Tylko na Chrystusie, bo nad każdym mężem głową jest Chrystus, Król. Pierwszy Koryntian jeden dwanaście, który jest fundamentem i skałą. jeden, pierwszy Koryntian dziesięć cztery, którego mamy słuchać. Mateusza siedem dwadzieścia cztery do dwadzieścia pięć. Król Chrystus jest naszym jedynym prawdziwym nauczycielem, pasterzem. Pasterzem. Jana dziesięć jedenaście. Jest naszym jedynym Ojcem, Chrzcicielem, który nas chrzci Duchem Prawdy Chrystusowym.
Dzieje apostolskie jeden pięć, Rzymian osiem dziewięć. Chrzest w jedno imię Chrystusa. Dzieje apostolskie jedenaście dwanaście. Mateusza dwadzieścia trzy, jeden do jedenaście do dwanaście. Galacjan trzy dwadzieścia siedem, Efezjan cztery cztery pięć. Jest jedynym prawdziwym kapłanem. Hebrajczyków bo Hebrajczyków jest jedynym królem, dlatego chcemy, by nad nami królował. Jest jedynym prawdziwym kapłanem, jest prawdziwym, jedynym królem. Dlatego chcemy, by nad nami królował. Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Król Jezus Chrystus jest naszym Bogiem. Izajasza dziewięć pięć sześć. Bo odpuszczał grzechy. Łukasza pięć dwadzieścia do dwadzieścia jeden. Jako jedyny Bóg w niebie. A w niebie są dwie osoby boskie. Hebrajczyków jeden trzy. Bóg Stwórca i Bóg Syn. Hebrajczyków dwa trzynaście. Jesteśmy dziećmi Chrystusa Króla, zrodzonymi z Ducha Chrystusowego, z Ducha Prawdy. No jest dużo wersetów, to tu wgram. Bóg Stwórca mówi do Boga Syna, Jego słuchajcie. Mateusza siedemnaście pięć. Mamy słuchać Króla Jezusa, ponieważ Jego Ojciec nasz Stwórca za Adama wszystko przekazał Bogu Synowi, Jezusowi Królowi. Filipian dwa dziewięć do jedenaście. Chrystus Je- Jezus jest naszym Bogiem. Izajasza dziewięć pięć sześć. Król Jezus był zrodzony, a nie stworzony. Hebrajczyków jeden pięć, Dzieje apostolskie trzynaście trzydzieści trzy. I zaczął istnieć w słowie proroczym jako Ojciec. Pierwszy Koryntian piętnaście dwadzieścia dwa. Za Adama. Pierwsza Mojżeszowa trzy piętnaście. Jana, Ewangelia Jana jeden jeden. Zrodzony z woli Ojca, jedyny Syn jednorodzony, który jest Bogiem z Boga.
To, co stracił Adam, to Król Jezus Chrystus odkupił. Pierwszy Koryntian piętnaście, czterdzieści pięć do czterdzieści siedem. Czy Adam stracił niebo czy ziemię? Psalm sto piętnaście, szesnaście. Adam nie miał ojca, tylko Stwórcę, bo stworzony, bo był stworzony z prochu ziemi. Ten Stwórca jest Ojcem Jezusa Chrystusa, bo Jezus został zrodzony, Psalm dwa siedem. Czy zamierzenie Stwórcy Boga się spełniło? Czy Bóg Stwórca, Ojciec Jezusa może kłamać? Tytusa jeden dwa. Nie cofnął swoje zamierzenie. Przekazał to zadanie Jezusowi Chrystusowi. Nie mamy oryginalnej Biblii, bo każda Biblia, Pismo Święte jest fałszowane. Dlatego istnieje niebezpieczeństwo, które Bóg dopuścił. Drugi Tesaloniczan dwa jedenaście, Biblia Tysiąclecia Zsyła, Biblia Warszawska. Kto zesłał cierpienia na Hioba? Bóg czy szatan? Bóg dopuścił. Bóg jest miłością, nie terrorystą. Pierwszy Tymoteusza dwa cztery, pierwszy Jana cztery osiem, na przykład Jana trzy trzynaście pisze: a nikt nie wstąpił do nieba, gdyby nie było tej literki ły, to nikt z całego świata nie wstąpi do literalnego nieba. Tak więc od tej danej literki ły wstąpił, Jana trzy trzynaście, zależy nadzieja tych, którzy chcą tam iść do nieba. Nowe Jeruzalem wstępuje z nieba na ziemię. Niebo na ziemi. Mm.
Czy Jezus Chrystus wstąpił do nieba przed śmiercią? Zastanówmy się. Jeśli literka Ł jest dopisana, to wyrazu wstąpił, to tylko Jezus Chrystus wstąpił do nieba, gdyż z nieba przyszedł. Jana siedem, trzydzieści cztery, Jana osiem, Jana osiem, dwadzieścia jeden, Efezjan pięć, pięć. Jezus Król Chrystus obiecał Łotrowi raj na ziemi. Łukasza dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy. I mówił też o przyjściu na ziemię Jego Królestwa. Mateusza sześć, dziesięć. Nie mówił o zabraniu do nieba. To Bóg nam stawia warunki, nie ludzie. I to my musimy się dostosować do Bożego Słowa i być posłusznym Bogu Jezusowi, a nie odwrotnie. Jozuego jeden, siedem do osiem. Trzeba, dlatego trzeba wnikliwie badać Pismo Święte. Musimy słuchać, co mówi Duch Chrystusowy do zboru. Objawienie trzy, trzynaście. By nas Duch Chrystusowy, Rzymian osiem, dziewięć, czternaście, prowadził. Na przykład złoto, błoto, jest to tylko zmiana jednej literki, a jaka różnica? Do braci i sióstr w Chrystusie w Kolosan jeden, dwa. Królestwo Jezusa Chrystusa Króla już przyszło. Hebrajczyków dziewięć, dwadzieścia osiem. A nikt nie pójdzie do nieba fizycznego. Papież zmartwychwstanie na ziemi nie poszedł do nieba. Błogosławię.